Dzień dobry. Czy pamiętacie Pyzę podróżniczkę z Alwerni? Pyza odwiedziła wiele ciekawych miejsc, wiosek i miast w Polsce i na świecie. Zobaczcie, oto mapa świata. Na tej mapie zaznaczyliśmy miejsca, które odwiedziła Pyza. Pyza była w Ameryce, Szkocji, Wielkiej Brytanii, w Grecji, na Łotwie, w Rosji. Była też w Belgii, w Niemczech. Pojechała na Węgry i w najdalszą podróż życia, aż do Afryki. Zaczynamy. Jedziemy na Łotwę.
W przedszkolu na Łotwie dzisiaj wielkie święto. Dzieci idą uśmiechnięte, bo dziewczynka przyjechała, o której pani im opowiadała. Dzieci w przedszkolu na Pyzę czekały i niespodziankę dla niej szykowały. Najpierw z wycieczką żłobek odwiedzili. W basenie z piłeczek z nią się pobawili. Potem dwulatki z Pyzą się spotkały i do tańca wspólnego ją zapraszały. Trzylatki z klockami się bawiły, wieżę wysoką z Pyzą zrobiły. Starszaki literek łotewskich się uczyły i dużo o Łotwie kochanej mówiły. Pyza o Polsce opowiadała, filmik i zdjęcia pokazywała, a potem prezenty z Alwerni im podarowała. W przedszkolu miło czas spędziła, na warsztaty dmuchaczów ze szkła trafiła. Narzędzia do pracy zobaczyła i z figurkami ze szkła fotki zrobiła. A potem z miłym panem gadała i wisiorek na szyję w prezencie dostała. Do domu łotewskiego Pyza pojechała i przepiękne rzeczy tam oglądała. Narzędzia drewniane i prace ze słomy, świeczniki gliniane i inne ozdoby. Pewnego dnia magik do przedszkola wskoczył, cyrkowe sztuczki przedszkolaków uczył. Pyza też w zajęciach udział brała, a potem w łóżeczku przedszkolnym bardzo mocno spała.
Do domu polskiego jeszcze wstąpiła, z panią dyrektor się zaprzyjaźniła. Pani dla Pyzy wycieczkę zrobiła i o historii Polaków na Łotwie dużo mówiła. Twierdzę dyneburgską Pyza zwiedziła i do Muzeum Marka Rothko trafiła. Potem po mieście spacerowała i piękne wystawy oglądała. W zajęciach różnych udział brała i dania łotewskie próbowała. Zupę chlebową z bitą śmietaną spróbowała pewnego dnia rano. Na obiad przepyszny z boczkiem groch szary, a potem chleb ciemny i czekoladę z kawą. Z misiem grupowym długo gadała i pewnie serce biedaczka zabrała. Co jeszcze nam Pyza o, o Łotwie opowiedziała? Najszerszy wodospad w Europie znajdziesz na Łotwie, poszukaj na mapie. Ale i spodnie dżinsy, w których bardzo chodzić lubisz, wynalazł Jacob Davis, to był Łotysz. Czas szybko leci i na Pyzę czekają inne dzieci. Pięknie się pożegnała i już do Rosji samolotem poleciała.
Kolejną podróżą Pyzy była podróż do Rosji i do jej stolicy Moskwy.
Na lotnisku Pyza paszport pokazała i do samolotu się zapakowała. A gdy w Moskwie wylądowała, z małym chłopcem Ilią czule się przywitała. Odpoczęła po podróży troszkę i ruszyła zwiedzać Moskwę. Najpierw udała się na Plac Czerwony, stanęła na kilometrze zerowym. To stąd odległość liczy się do wszystkich miast w Rosji, nie każdy to wie. Widziała tu także Sobór Świętego Wasyla, co swoim pięknem dech zapiera. G U M oraz ścianę Kremla, na której rozpoznasz nazwisko niejedno. Obok Kremla zdjęcie zrobiła, mauzoleum zobaczyła, w muzykę kremlowskich kurantów się zasłuchała i wcale iść dalej nie chciała. Ale czas nagli, więc się zebrała i pod sobór Chrystusa Zbawiciela się udała. To największa świątynia prawosławna na świecie. Ważne, byście o tym wiedziały dzieci. Ogromne wrażenie na Pyzie zrobiło moskiewskie metro. Pięknie tam było. Każda ze stacji ma swoją historię. Legendy, mity, wprost niewiarygodne. Na najdłuższej linii metra, to bardzo ciekawe, jeździ pociąg akwarel z galerią obrazów.
Wiele jeszcze w Moskwie zobaczyć by chciała, ale niestety czasu jest mało. Jednak o wszystkim, co się dowiedziała, dzieciom w Alwerni opowiedziała i piękne zdjęcia pokazała.
Pożegnała Pyza Rosję i wyruszyła w podróż do Niemiec. Odwiedziła tam miasta Marburg i Remsek.
Kiedyś, bardzo dawno temu, dwóch braci Grimm wędrowało po Europie. A że dzieci bardzo lubili, nade wszystko uczeni i sławni być chcieli, więc rozmawiali, słuchali, pisali, za każdą nową opowieścią podążali. Były to historie straszne i groźne, nudne i ciekawe i nie każdy sobie zdaje sprawę, że to nie oni je wymyślali, tylko gęsim piórem na papier spisywali. No i tak wędrując, to tu, to tam, do Marburga trafili i rozpytywali, słuchali, a ludzie chętnie opowiadali. A była tu stara szkoła, uniwersytet słynny na cały świat. Przyjeżdżał tu młodzieży kwiat, aby poznawać, studiować i uczyć się, jak swego talentu nie zmarnować. No i zostali Grimmowie, nauki pobierali, a w wolnych chwilach bajki i baśnie spisywali. Teraz, gdy lat wiele minęło, mieszkańcy Marburga są dumni, że Grimmowie w ich mieście na naukę się zatrzymali i żeby o tym fakcie wszyscy turyści wiedzieli, bo mieszkańcy i starzy, i młodsi pamiętają, więc w całym mieście bajkowe ustawiają symbole. W parkach, na placu zabaw, przy urzędzie, przy szkole, montują je w ogródkach, na dachach i na ścianach. Robi to dobre wrażenie na turystach i na samych Marburżanach. Nasza Pyza je wszystkie odnalazła. Z jakich bajek pochodzą, odgadywać próbowała, ale i dużo też spacerowała. Po pobliskich łąkach i polach odwiedzała również szkoły i przedszkola i wszędzie, gdzie była, bajkowe akcenty znajdowała. A wszystkie były wyjątkowe i jeszcze dowiedziała się od ludzi, że często są uzupełniane i zmieniane.
Pyza w Niemczech nie tylko zwiedzała, ale również odwiedziła polską szkołę. Zobaczcie, jak uczniowie przywitali Pyzę i co ciekawego robili.
Gdy Pyza do polskiej szkoły w Remsegg przybyła, bardzo się z uczniami zaprzyjaźniła. Uczniowie klasy piątej dwukrotnie odwiedzili wszystkie młodsze klasy z programem dotyczącym Pyzy. Gospodarze wizyty czytali młodszym kolegom fragmenty książki pani Hanny Januszewskiej Pyza na polskich dróżkach, a także opowiadali o Pyzie z Alwerni. Później klasa piąta zabrała Pyzę do Muzeum Mercedesa w Stuttgarcie. Klasa trzecia zorganizowała konkurs na siostrzyczkę Pyzy. Pyza była na szkolnym placu zabaw, uczyła się czytać z pierwszą klasą, a dzieci napisały nawet dla niej wierszyk. Polska szkoła w Remsegg działa w soboty w budynku szkoły niemieckiej. Był to bardzo mile spędzony czas.
Smutno było Pyzie, gdy odjeżdżała, ale czekała ją daleka podróż do Ameryki.
Długo samolotem Pyza do Ameryki z Polski leciała, aż wreszcie w Chicago wylądowała. To, co zobaczyła, tu opowiemy i na kilku zdjęciach wam pokażemy. Pyza Chicago poznaje i z dziećmi się nie rozstaje. Do torebki wskoczyła i z Konradkiem do Burbank na karnawał ruszyła. Jak tu pięknie i ciekawie, ile atrakcji tu stoi. Chciałaby się pokręcić, ale trochę się boi. <clears throat> Więc pospacerowała i pooglądała i tylko na karuzeli z Konradkiem się przejechała. Gdy wieczorem do domu z Renią wracała, śródmieście Chicago, nocą pięknie oświetlone, jeszcze podziwiała. Na drugi dzień, by nie marnować czasu miłego, przybyła do polskiej szkoły imieniem Cholewińskiego. Właśnie rok szkolny się tu rozpoczął, a oto miły gość dzieci zaskoczył. Pyza z Alwerni we własnej osobie. Ciekawe, co dzieciom dzisiaj opowie. Opowiedziała, jak się tu dostała i razem z dziećmi bajkę obejrzała. Potem z wszystkimi do klasy wróciła, usiadła i namalować się pozwoliła. W Burbank przy szkole Mickiewicza jest taneczna grupa folklorystyczna. Dzieci uczą się tańców z różnych regionów Polski, a nawet nowoczesne tańce i podskoki. Więc gdy przybyła Pyza mała, dziatwa se swe stroje zaprezentowała. I tym sposobem Pyza w jednej chwili znalazła się w Polsce, moi mili. Nawet swoje ubranko poznała, bo jedna dziewczynka strój łowicki miała.
W niedzielę na nowo na wyprawę wyruszyła, na pikniku się bawiła. Piknik na rzecz domu samotnej matki, by wesprzeć ich wydatki. Było tam wiele ciekawych rzeczy, które atrakcją cieszyły oczy. Były balony, klauny i dzieci występowały, a potem w powietrze z rąk gołąbki wypuszczały. Pyza, gdy już się z polskimi szkołami pożegnała, to jeszcze w amerykańskiej szkole zawitała. Chociaż języka ich nie znała, to sercem z nimi rozmawiała. A na koniec jeszcze miasto Chicago zobaczyć chciała, więc wybrała się na wycieczkę, żeby zobaczyć śródmieścia troszeczkę. Co też pięknego zobaczyła i czego w Chicago doświadczyła? Zaczęła zwiedzanie od Buckingham Fontanny. Tam w sercu miasta jest park bardzo ładny. Następnie udała się pod bramę chmurową. Tę rzeźbę wszyscy nazywają fasolą. Przechodząc dalej, dalej przez Millennium Park, podziwiała po drodze kwietniki pełne barw, a gdy popatrzyła na chmury, to zapragnęła zobaczyć miasto z góry. Udała się więc na Willis wieżę, pomyślała, stamtąd wszystko obejrzę. Widoki z wieży jej dech zapierały, z wrażenia jej oczy szeroko się otwierały i patrzyła na miasto, uśmiechnięta, oglądając go ze sto trzeciego piętra. Gdy wróciła z wieży, poszła do zoo, bo tam bardzo ciekawe zwierzęta są. Następnie udała się nad jeziora brzeg, by nad jeziorem Michigan posłuchać śpiewu mew. W drodze powrotnej z plaży zerka na Hancock wieżę widoczną z daleka. Tą starą wieżę wodną obejrzała, ta, która z ogromnego pożaru jedyna ocalała. Więc gdy wiele lat temu miasto spłonęło i w ogromnym ogniu wszystko zniknęło, to tylko ona jedna ocalała. Zobaczyła jeszcze wielki sklep z klockami Lego i wcale nie chciało jej się wychodzić z niego. Piękne jest miasto Chicago, wiele jeszcze zobaczyć by się chciało, ale niestety czasu jest mało. Spakowała więc swoje walizki, posłała uściski wszystkim i pożegnała miasto Chicago, pewnie myślami jeszcze nieraz wróci do niego.
Najdalszą i najbardziej egzotyczną podróżą Pyzy była podróż do Afryki. Tam odwiedziła Zambię i gościła w szkole w wiosce Lusaka.
I wyruszyła Pyzunia miła do dalekiej Zambii, co w Afryce się skrywa. W maleńkiej szkole dzieci poznała, które bardzo pokochała. Dzieci te czarną skórę mają, innym językiem rozmawiają, lecz tak jak i w Polsce, dzieci te bardzo lubią bawić się. Gdy tylko Pyza się pojawiła, to zaraz z nimi się pobawiła. I chociaż języka nie rozumiała, to znowu sercem z nimi rozmawiała. Potem na lekcjach Pyza była, nowych wiadomości nabyła. O Zambii dużo się dowiedziała, żeby dzieciom w Alwerni potem opowiedziała. Zambia to jeden z krajów Afryki, piękny, uroczy i trochę dziki. Dziki, bo możesz spotkać krokodyla, który z wody łeb wychyla. Ale zobaczysz też inne cuda, małpy i ptaki, co tylko się uda. Codzienne życie nie jest łatwe, ani dla dorosłych, ani dla dziatwy. Daleka droga czasem do szkoły i to, że nie ma wody do woli. Woda to skarb, pamiętaj o tym. Nie wszyscy piją, gdy mają ochotę. Czasem z daleka trzeba ją nosić, a w Zambii na głowie wiadra się nosi. Lecz dobrzy ludzie z całego świata wciąż pomagają, żeby oświata się rozwijała, dzieci kształciły, by dumne i mądre były, żeby umiały czytać i pisać i aby mogły czasem pobrykać. W małej wiosce Linda Pyza była szczęśliwa, bo ludzie tutaj są bardzo dobrzy, mimo tych trudów bardzo pogodni i bardzo trudno rozstać się miała, nawet cichutko sobie popłakała. Lecz wie, że przyjaciół wspaniałych ma w dalekiej Afryce, w wiosce Linda. Serdecznie dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś będziemy mogli opowiedzieć Wam o kolejnych podróżach Pyzy. Do zobaczenia!